Wracamy do tematu cyfryzacji Telewizji Polskiej. Około 1/6 mieszkańców Małopolski może już oglądać Kronikę i pozostałe programy TVP Kraków w cyfrowej jakości. A kiedy zobaczą je wszyscy Małopolanie, o tym Wojciech Chyla.
Nadajnik telewizyjny w podkrakowskiej Chorągwicy jako pierwszy w Małopolsce rozpoczął nadawanie cyfrowego sygnału Telewizji Polskiej, który mieszkańcy mogą odbierać przy pomocy zwykłych anten. Wystawa poświęcona cyfrowej telewizji SAT Krak 2011. Tutaj rewolucję, której świadkami są widzowie, porównuje się do usprawnień na poczcie.
W przypadku telewizji analogowej wysyłamy jedną paczkę, mieści się tam jeden przedmiot. W przypadku telewizji cyfrowej w jednej dużej paczce mieści się dużo mniejszych paczek kolejnych programów telewizyjnych, które są mocniej upchane.
Przybywa więc kanałów dostępnych w ramach abonamentu radiowo-telewizyjnego. Teraz cyfrowy sygnał dociera tylko w okolice Krakowa, a dzięki katowickiemu nadajnikowi do zachodniej Małopolski. W maju przyszłego roku trzy podstawowe kanały TVP dostępne będą w niemal całym województwie. Natomiast mniej więcej za półtora roku wszyscy Małopolanie będą mogli cyfrowo odbierać również kanały tematyczne Telewizji Polskiej. Na Euro 2012 domowe anteny będą mogły namierzyć też cyfrowy sygnał kanału TVP1 HD. Mecze w telewizji będą prawdziwym widowiskiem nie tylko dla fanów futbolu.
Widać sznurówki, czy są w kolorze żółtym, czy białym, czy pan piłkarz raczył się dzisiaj ogolić, czy nie. Widać wszystkie jego tatuaże.
A telewizja cyfrowa to nie tylko lepszy obraz, ale i lepszy dźwięk. Wojciech Chyla, Kronika.